Siemanko, ja jestem Kacper TV. Dzisiaj sobie gramy w Bloxburga, czyli życie Bloxburg. Bloxburg życie. No, jak chcecie więcej odcinków, to ma być tutaj 3 łapki w górę. A nawet 4, jak chcecie. I właśnie pokażę wam, jak wygląda mój domek, gdzie pracuję i pokażę wam, jak żyję. Która jest godzina? Myc. O, głodny jestem. Dobra. Najpierw pójdziemy do pracy. Work. Kasjer, Hubert, mechanik. Mechanik. A mechanika sobie wezmę. Jakby co, ładuje się, więc widzimy się za chwilę, jak się załaduje. Dobra, jesteśmy i pracujemy. Gość potrzebuje oleju. Dobra. Damy mu olej, bo jesteśmy biedni. Fill olej. Do. Jej. Nie. Potrzebuję kolor czerwony. Dobra. Trochę mu zamalowałem buzię, ale to nic się nie stało. Pyk. Dobra. Fioletowy. Dobra, fioletowy. Tak, to jest fioletowy. Tak, fioletowy. Na szczęście. Dobra. Fioletowy znowu. Ciekawe, czy coś zarobiliśmy. Czekamy. Czy gość czarny? Dobra. Kurde. Dawać mi. Take ten czarny, dobra. Sobie kilka razy. Czarny, dobra. O, czyli gostek. Dobra.
Dobra, potrzebuję olej. Olejku. Dobra. Mam, <laughs> o nie, mam maskę. Maskę na taką chorobę. Jedną. Napiszcie, czy chcecie, żebym wam opowiedział o tej chorobie. Pewnie połowa świata zna tą chorobę. I w wiadomościach mówią o tej chorobie. Powiedzcie mi, czy chcecie, żebym mówił o tym wirusie, czy nie. To na razie sobie pracujemy. Zielony, dobra. No dobra. Paint. No i... Dobra, to będzie nasz ostatni klient. Halo. Dobra, kończymy pracę. Ile zarobiliśmy? Wow, zarobiliśmy dużo kasy. Jej! Wracamy do domu. Wracamy do domku. Wracamy do domu. Widzimy się za chwilę, jak się zała... Dzień dobry, już jestem w domku. I zrobimy sobie jakąś potrawkę. Garletka. Dobra. Gotujemy. No, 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 no. No, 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 no. Gotujemy piękne. Gotujemy piękne. Gotujemy piękne hot dogi, bo głodni jesteśmy na pewno. Tak, bardzo jesteśmy głodni. Dobra, robimy hot dogi, hot dogi, robimy hot dogi. Jej! Dobra. Idziemy zjeść. Najpierw muszę położyć place hot dog. Take.
Please. Take potion. Dobra. Take potion. Take potion. Muszę zjeść wszystko. Take potion. Wiem, że już się najadłem, ale... Dobra, no bo trzeba wszystko zjeść. No, prawda? Trzeba wszystko zjeść. Tym lepiej, tym... No i teraz chcę fanu. Dobra, włączymy sobie jakąś bajkę. No, watch. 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 Tender, tender. O, kuchnia. Obejrzymy, jaka tam ciekawa telewizja jest. Wow. Ciekawe. Dobra. Mam z tego dobrego. Dobra, idziemy spać. Sleep. Widzimy się? Dobrze, już jesteśmy. Idziemy się myć. Myć się idziemy. Na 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 na. Na, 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 na. Myć idziemy się. Umyliśmy się. Umyliśmy się już. Umyliśmy się już. To za chwilę się. Dziękuję i do widzenia. Pa.